Cześć, <clears throat> tu Karolina. Dzisiaj chciałam Wam pokazać prezent, jaki zrobiłam dla teściowej na urodziny. Idziemy dzisiaj, więc <laughs> tego, tego nie dostanie. To jest taka ramka na zdjęcie, która mi została z kitu u Karoliny Bukowskiej. Z tyłu jest jeszcze nieoklejone, ale przód prezentuje się tak. No i tu będą zdjęcia moich synów. Mm, tu są takie, starałam się wykorzystać te rzeczy z tego kitu, oprócz papieru. Papier to jest Studio siedemdziesiąt pięć, Peoni, Peony Avenue. I tutaj są takie badziki. Tekturki to jest Snip Art. To są elementy do wycięcia. Tutaj też są te badziki i tutaj też jeden. Dałam trochę gazy, w sumie mm, nie wiedziałam do, do ostatniej chwili, czy mm, ją dać, czy nie. Jakoś mi tu pasowało bez. No ale w końcu wyszło tak. I to, co dostanie dzisiaj, mm, to jest taki chusteczkownik zmedlowany. On się tak błyszczy, bo ja go całego pociągnęłam tym efektem do spękań, ale mm, no on, nie chciało mi to za bardzo wyjść i nie wiem, czy dam za grubo, czy za cienko, więc mm, więc tak to jest w środku. Tak też wyciągnęłam gesso, ale tak niechlujnie też, żeby pasowało do, mm, do zewnętrznej części, chociaż ten boki są tak fajnie, a tutaj może pociągnę jeszcze raz. Ale tak to wygląda. Ten niebieski to i ten brązowy to są fluidy z Finnabair, które ostatnio sobie zamówiłam, ale to jeszcze nagram osobny filmik na ten temat. Mm. Tutaj tak. Tak i tutaj jeszcze odbiłam taki stempel też, ale właśnie on na tym śliskim się nie chce odbijać, więc dobrze, że jest tylko z dołu. I do tego jest taki kotek. Moja teściowa jest kociarą i myślę, że ten kotek jej się spodoba <laughs> bardzo. Taki właśnie jest patchworkowy, potargany.
I z drugiej strony, ja zawsze właśnie staram się z drugiej strony też ozdobić, chociaż właśnie ten kot tutaj ma takie jakby oczy. Tutaj było spryskane farbą, ale no tak się rozpryskało, to został sam brzeg i to wygląda, jakby miał tutaj oczy. <laughs> I tak mi się, tak mi się to widzi. I właśnie pomyślałam sobie, że nawet mogę go tutaj dokleić. Mm, tak by to wyglądało wtedy. No i też mi się to podoba właśnie i no nie wiem, zobaczymy, co powie. Może będzie miała jakiś inny pomysł na tego kotka. I tak by się prezentował ten komplet. Chciałam wszystko właśnie w tych peoniach tutaj tego kota, że zrobię taką peonię z fom-, fomiranu. No ale w końcu wyszło jak wyszło i w sumie jestem bardzo zadowolona. A jeszcze nie powiedziałam, że tutaj ten papier to jest um, trzynaście, trzynaście Arts Blue Magnolia i to jest dokładnie strona okładkowa, bo ona była taka cieniutka właśnie i tutaj się fajnie wpasowało, a tutaj te napisy to jest taki mm, papier ryżowy, mm, albo do decoupage, ale chyba ryżowy, yy, z I T D Collection, czy coś takiego, nie pamiętam dokładnie. Mm, no i tak. Mi się bardzo podoba ten efekt, jaki uzyskałam, taki postarzony, pobrudzony i fajnie to wygląda. Mi się wydaje, że będzie zadowolona. <clears throat> Mam nadzieję. No a to dostanie jak, jak będą zdjęcia. No i to tyle. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia. Pa, pa!